Witajcie! W dzisiejszym odcinku zrobimy kurę w kremowym sosie. A potrzebujesz pierś z kurczaka, cebulę, makaron, pieczary, śmietanę, bulion warzywny, mleko, olej, pieprz, sól, cayenne. Posiekaj pieczary. Cebulę pokrój w kostkę. A jeśli podoba wam się moja twórczość, od teraz możecie postawić mi wirtualną kawę, ponieważ założyłem konto na Buy Coffee. Dość marudzenia, wracamy do kury. A link w opisie do filmu. Mięso pokrój w taką nie za dużą kostkę. Rozgrzej olej i usmaż tę kurkę. Dodaj cayenne, sól i pieprz. Po chwili wrzuć też cebulę. Jak ona się ładnie przesmaży, dodaj pieczary. Zmieniamy naczynie na większe. Gdzieś w tym czasie też ugotuj makaron. Do gara dodaj mleko, ten bulion warzywny i jeszcze śmietanę. Grzej to chwilę, po czym wrzuć makaron. Niech to sobie jeszcze chwilę poparkocze i zabieraj. Dodatkowo obsypiemy to jeszcze cheddarem i posiekanym szczypiorem.
I masz zacny posiłek. Widzisz, jak niewiele tu jest składników, jakie to jest szybkie do zrobienia. No a jakie dobre, soczyste mięso utaplane w zacnym sosie. Zachęcam, idź i zrób. Jeszcze tylko zasubskrybuj mój skromny kanał, jeśli tego nie robisz. Polajkuj to wideo. Możesz postawić kawkę, jeśli się podobało. Link w opisie. I do następnego. Hej!